Zobaczcie, co ja tutaj mam! Przepiękne nowe kule LOL Surprise
Z siusiakami!
Przepraszam, z chłopakami. <laughs> W sklepach pojawiło się pełno różnych nowości LOL Surprise. Chyba dosłownie w tym tygodniu wszystko, wiecie, tak wjechało. No i właśnie najdłużej przeze mnie wyczekiwane LOL Surprise Boys, czyli w środku będą same laleczki LOL z chłopakami. Kupiłam dosłownie cały koszyk najróżniejszych nowości. Tam na mojego Instagrama wrzucałam relacje i pokazywałam, jak jest wypełnione aż po brzegi. Więc teraz na moim kanale możecie się spodziewać wielu filmów z LOL Surprise, a jeżeli chcecie zobaczyć już szybko kolejny odcinek z nowości, to poproszę 20 tysięcy łapek pod tym filmem i nagrywam kolejny odcinek. Oczywiście te wszystkie kule w tym pudełku nie są tylko dla mnie, ale Paweł Malinowski i Martyna Zabawa też będą nagrywali z tego odcinki, więc nie zapomnijcie do nich zajrzeć również na kanał. Zapewne jakoś w najbliższych dniach pojawią się też filmy u nich. To był naprawdę mega świetny pomysł, żeby zrobić właśnie chłopaków LOL Surprise, bo dzięki temu będzie można jakieś fajne, ciekawe zabawy wymyślać. I co my tutaj mamy za podpowiedź? Looking sharp, czyli taki ostry wzrok, coś takiego chyba o to chodzi. Tu zobaczcie, jak fajnie są te kule zrobione, mają takie jakby piłki. Tutaj jest ten chłopak, który mi się bardzo podoba, chciałabym go zdobyć. Jestem też w ogóle ciekawa, ile ogólnie jest tych chłopaków w kolekcji. Dobra, tutaj mamy pierwsze naklejki, a, czyli będzie trzeba je też moczyć, bo będą mogły zmieniać kolory. No i zapewne będą też
Siurkały swoimi siusiakami.
<laughs> O, zobaczcie, znowu czarna kula, tak jak w przypadku, kiedy otwierałam tutaj z tyłu tą figurkę. A ja chcę zobaczyć, co tutaj będzie. Pierwsza będzie co? Butelka. Uwaga, uwaga, jakaś niebieściutka i tu znowu jest jakiś, nie wiem, dziwny chomik. A, to jest ten chomik chyba taki LOL surprise'owy, tak mi się wydaje. Może to jest nawet ten Pawła chomik, taki wściekły trochę, co on tam u niego często występuje na filmach. Dobra, tutaj coś malutkiego, buciczki. Oho, czarne, czy one wam nie wyglądają, jakby to były tego ziomeczka tutaj z pudełka? Kolejna rzecz. Oj, czy coś przecięłam? Nie. Dobra, są jakieś gacie, gacie po tacie. No niestety, to na pewno nie będzie ten z pudełka. Czy to jest ciuszek jakby... Tak, to jest policjant! Zobaczcie, tu ma odznakę. Otwieramy kulę, czarną, wielką kulę. Zaraz sobie tutaj kartkę obejrzymy, spojrzymy, jakie tam są te figurki. No i najważniejsza chwila prawdy, Lalencja. Ale tu widzę, że jest jeszcze jedna saszetka, więc ją zaraz też tam rozparcelujemy. Kto tutaj nam wychodzi? Uwaga, będzie siusiak, będzie siusiak! Jest siusiak, zobaczcie, jest siusiak! I to nawet taki, wiecie, porządny ten siusiak jest. <laughs> O ja, różowe włosy ma! Jaki kozak! <laughs> <laughs> Co? Policjant z różowymi włosami? Trochę dziwne. <laughs> Zobaczmy jeszcze ostatnią saszetkę szybciutko i zaraz go całego ubiorę. No i tutaj ma jeszcze takie nerdowskie okulary, wiecie, żeby wyglądał na mądrego. Ten chłopczyk wygląda naprawdę czadersko. W ogóle ja lubię, wiecie, takie zestawienie kolorów niebieski, różowy. Zresztą widzicie, zawsze u mnie jest przeważnie też niebieskie tło. Jakoś tak, wiecie, miła odmiana, że nie cały czas te dziewoje, tylko w końcu jakiś chłopczyk. I spójrzmy jeszcze, jak on się będzie nazywał. Jego imię po polsku można przetłumaczyć na takie mądre gacie. <laughs> Czyli chodzi o to, że on się jakby wymądrza, czy coś takiego. No i chyba się troszeczkę pomyliłam, bo to nie jest żaden policjant, tylko jego ciuch chyba sugeruje, że on jest jakby takim uczniem i tu jest odznaka pewnie jakiejś uczelni. No trudno, troszkę mi się pomyliło, ale przecież tak się zdarza, no. Mega rzadka figurka z tej serii to błyszczący King Bee. No, wygląda tak mega prestiżowo, ale powiem wam, że mi się najbardziej podoba ten gagatek. Proszę, bądź tutaj w tej kuli, a wiecie co będzie najgorsze? Bo resztę tych kul otwiera właśnie Paweł i Martyna na swoich filmach. No i powiem wam, jak oni trafią tutaj coś, co ja chciałam, a miałam tę kulę, wiecie, w domu i mogłam je otworzyć, to będę bardzo, bardzo smutna. Co my tutaj mamy? Jakiś mikrofon i strzałkę, czyli na pewno będzie jakiś muzyczny. Wiecie, co sobie właśnie pomyślałam? Że ten mikrofon to by pasował do tego mojego kowboja, no bo jeżeli on tańczy, no to też pewnie jakaś tam muzyka gra albo coś śpiewa. No nie wiem, albo coś, słuchajcie, wymyślam. <laughs> Ale fajna ta butelka! Wow, takiej chyba jeszcze nie było w żadnej serii, czyli pewnie to jest jakaś nowa, no wygląda kozacko. Sprawdźmy kolejną saszetunię, tutaj będą buty, czyli taka dosyć mała podpowiedź. Zobaczcie, jakie śmieszne buty w kratkę, ale powiem wam, nie pamiętam, jaki tam był ziomeczek, taki wiecie, ubrany w jakąś kratę czy coś takiego. No na pewno to nie jest ten kowboj, no bo kowboj na pewno by takich butów nie miał, no nie? <laughs> Bez przesady. I zobaczmy jeszcze tutaj. O, to ja chyba wiem, jaki to będzie. To będzie też taki fajny, albo mi się coś pomyliło, ale te ciuszki naprawdę są piękne. Nie wiem, czemu mi się tak podobają, ale dużo lepiej wyglądają niż połowa tych od lalek ciuchów, nie? Bo niektóre te ciuchy od lalek to są takie już wiecie, oklepane, wszystko to samo po prostu. Dobra, tu jest coś dużego, a to nie jest saszetka z lalką. Mamy jakąś czapencję, ale fajna! Sama bym taką ubrała, ale w pierwszej chwili myślałam, że ona jest, nie wiem, oprószona jakimś śniegiem, ale nie, to tak ma być chyba. <laughs> To jest chyba, słuchajcie, tak nadrukowane i uwaga, uwaga, otwieramy! Oczywiście siusiak na pierwszym planie.
<laughs> I co? Chodź tu, blondasek! I ma, zobaczcie, dredy! Czy on wam nie przypomina pewnego youtubera? Znaczy ten youtuber nie ma blond włosów, tylko ma trochę ciemniejsze. Możecie napisać w komentarzach, jeżeli wiecie, o kogo mi chodzi, <laughs> ale myślę, że większość z was wie. Ten nasz koleżka jest chyba jakimś muzykiem, albo wiecie, raperem, albo nie wiem, może jakimś DJ-em. On tutaj w swoim klubie ma jeszcze tego ziomeczka z pudełka i oni jakby są takimi przeciwnikami, bo ten pewnie gra taką, wiecie,
Ostrą muzykę!
a ten jakąś taką, wiecie, chilloutową, na imprezki albo coś takiego. Pewnie z nim będą dobre imprezy. Zrobisz imprezę dziewczynom?
Zrobię taką imprezę, że te wszystkie dziewoje będą moje! Ha, ha, ha!
Zobaczmy, jaką mamy tutaj podpowiedź. O, jest jakaś inna, czyli pewnie będzie też inna laleczka. Co tu jest napisane? Blast the Music, czyli chyba będzie znowu jakiś muzyczny koleżka. Może trafi nam się ten tutaj z pudełka, bo powiem wam, że też bym chciała go trafić, bo on taki jest, wiecie, taki mroczny. Staram się jakoś szybko otwierać te kule, bo powiem wam, tych warstw tutaj tyle jest i żeby one się jeszcze jakoś, wiecie, otwierały łatwo, a przeważnie muszę tam zawsze mega ciąć nożyczkami. No i jest czarna butelka, no słuchajcie, no to musi być ten, tak mi się wydaje. Będę miała komplet w tym momencie, parkę chłopaków, będą się pewnie wiecznie bili ze sobą. Możecie też w komentarzach napisać, jakiej wy muzyki słuchacie, bo jestem tego ciekawa, bo ja tak naprawdę to słucham wszystkiego, chociaż kiedyś jakiegoś twardego rocka też słuchałam. Dobra, są butki bialutkie, czyli pewnie jak wejdzie w błoto, to by się zaraz wybrudziły. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ja te butelki tutaj z tyłu układam, tak wiecie, w kolejności, jak trafiłam. I zobaczcie, jak ta czarna fajnie trafiła tutaj pod kolor tego blatu. <laughs> Wszystko pasuje. Ale jak na razie wszystkie moje figurki są po prostu takie zwykłe, popularne. Nie trafiłam żadnego, wiecie, mega rzadkiego. Nawet ten tutaj z obrazka nie jest jakimś, wiecie, specjalnym, rzadkim chłopakiem. Wow, ale ten ciuch jest fajny, nie no, te galoty są <laughs> czaderskie i w ogóle takie trochę są, nie wiem, grube. Albo może po prostu one mają być takie luźne, jakby wiecie, jakieś dzwony czy coś takiego. I tutaj ponownie mamy czarną kulę, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale tam w poprzedniej laleczce była właśnie niebieska kula. Więc nie są wszystkie te same kolory. Dobra, tutaj będzie coś pewnie na głowę. Dobra, mamy tutaj oksy, no i powiem wam, takich oksów w tym kształcie to już było pełno, no nie? Oni tylko tak naprawdę zmieniają kolory. No i co od razu na start? Goła dupa i siusiak! No wiesz co paradujesz tutaj z gołym siusiakiem, aż już nie umiem tego wypowiedzieć. Ubieraj te swoje wielkie galoty.
Proszę bardzo. O, i możesz nawet tak z gołą klatą chodzić. Super wyglądasz. Jak teraz mu się tak przyjrzałam, to słuchajcie, nie jest żaden zwolennik metalu, tylko bardziej punka, taki wiecie, punkowiec. I jako jedyny z tych laleczek, które teraz trafiłam, on będzie zmieniał kolor, więc go na pewno będziemy moczyli, bo tamte figurki poprzednie to albo płakały, albo co one robiły jeszcze? Sikały z buzi, więc nawet ich tak naprawdę nie będę chyba tamtych moczyła, bo każdy widział, jak płaczą laleczki i albo plują, no nie? To nie jest nic ciekawego. Jedynie chciałabym wtedy przetestować jakiegoś siusiaka, który sika. W tej serii Boys jest tylko 8 chłopaków, więc powiem wam, jak otwieram tutaj już czwartą kulę, to mam teraz bardzo dużą szansę, że mogę trafić niestety jakąś powtórkę. O, to chyba, słuchajcie, nie będzie powtórka, chyba nie, ale mam farta. Może wiecie, takie dobre kule wybierałam, bo teraz wzięłam tak gdzieś całkiem tam z tyłu, <laughs> tak wiecie, wybrałam. I ta podpowiedź nazywa się Dance Off, czyli to będzie pewnie jakiś tancerz. Może to będzie ten cowboy, ale by były jaja, ale fajnie by było. Pamiętajcie też koniecznie o zostawianiu tych łapek w górę, bo ja bardzo chcę otworzyć już kolejne rzeczy z LOL Surprise, kolejne nowości, więc zostawiajcie łapki w górę. O nie, to będzie chyba ten cowboy, nie wierzę, ale farciarz ze mnie, no to musi być on. Zobaczcie tą butelkę. Jaka fajna, no nie wierzę. Najlepiej chyba wygląda z tych wszystkich. To jest, słuchajcie, niesamowite. Nawet nie wiecie, jak długo się zastanawiałam, jaką kulę wybrać z tych tutaj, co zostały, bo wiecie, po prostu duże było prawdopodobieństwo, że niestety trafię już powtórkę. A tu proszę, jeszcze ten, którego chciałam trafić. Dobrze, że on nie trafił do Pawła albo do Martyny, bo bym naprawdę bardzo zazdrościła im wtedy, że go trafili, a ja nie. Dobra, jest tutaj strój, będzie idealnie pasował do tej butelencji. No super wygląda. Teraz tylko jeszcze mi brakuje, wiecie kogo? Konia mi brakuje, żeby on mógł na koniu jeździć. <laughs> Macie jakiegoś konia LOL Surprise albo coś takiego? Bo ja niestety nie mam. O, tu jest więcej saszetek, zobaczcie. Dostał jeszcze jakąś dodatkową. Chyba że użyję jakiegoś konia ze szlejcha, tylko on by pewnie na niego nie wsiadł, no nie? Bo one mają troszeczkę za małe nóżki. Jest kapelusik, ale fajny. Co tu jest? A, chustka taka na szyję. Chodź tu, mój kowbojku kochany, chodź do mamusi, chodź, chodź. Oj, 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 siusiak znowu. <laughs> Ja przy każdej tej figurce, jak otwieram, zawsze się śmieję z tych siusiaków, no nie? No bo one są takie śmieszne. <laughs> O matko, jaki jesteś ładny! Jaką masz fajną, taką nawet w miarę normalną fryzurkę, bo większość tych tutaj ziomeczków, co trafiłam, to każdy z nich miał jakąś taką, wiecie, no taką dziwną, dosyć szaloną, a ty masz taką najnormalniejszą. Tun turun turun turun, tun turun turun turun, tun turun turun turun.
Jam jest kowboj gołodupiec! Jeżdżę na mym czarnym rumaku ze swoim siusiakiem i tyłkiem na wierzchu. I tak wszyscy bandyci się mnie boją, uciekają z daleka, bo nie mogą znieść tego siusiakowego widoku!
<laughs> Co ja robię? Tak ostro się bawiłam tutaj tym kowbojem i jego rumakiem, że aż buta zgubiłam. <laughs> Nie wiem, gdzie on, słuchajcie, jest. W sensie znajdzie się na pewno, ale mam po prostu tutaj bardzo duży syf i ciężko jest tam cokolwiek znaleźć, więc sorry, zaraz twoje buciki znajdziemy, ale musisz chwilę poczekać. Idziemy w takim razie zamoczyć tych dwóch koleżków. No i uwaga, uwaga, będzie sikał czy nie? Sika! Ale leje, ale leje, patrzcie! O, jak mogłeś mnie tak obeszczać? Ja cię tak lubiłam. Halo, nie zmienia koloru. Przed chwilą miałam tutaj jeszcze zimną wodę, też go wkładałam i też wcale nic nie zmienił. Chyba oni coś tu oszukali. On tylko pluje.